Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, moje kochane farmazonki, na kolejnym odcinku kanału Farmazony pod tytułem Ile szans dawać ludziom? A jednocześnie taki podtytuł, kochani, wybierz siebie. Na wstępie zapraszam wszystkich na farmazonkowego Vinteda, na którym wymieniam się energetycznie pomiędzy mną a moimi kochanymi widzami. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za wszelkie zakupy. Vinted wspiera ten kanał do czasu, kiedy będzie utworzony tutaj na YouTubie sklep. <clears throat> Kochani, ile szans dawać ludziom? Wybierz siebie. Co to oznacza? Na przestrzeni całego życia spotykasz przeróżne osoby w różnych miejscach. Ale takim kluczowym miejscem, w którym spędzasz najwięcej czasu, jest oczywista oczywistość, czyli praca i dom. Ale może być to również zwyczajnie, nie wiem, na dworze, na zewnątrz, tak? <clears throat> Bo czasami przypadkiem zdarza ci się też kogoś poznać, ktoś cię zagada na zewnątrz. W kontaktach z ludźmi, kochani, musimy być bardzo uważni w kontekście swojej własnej ochrony emocjonalnej i energetycznej. Jeśli nie należysz do ludzi, ja zawsze mówię, którzy są jak taran, tak? Takich po prostu bombardujących twoją strefę intymną, czyli ten twój metr 20, metr 30, takich wymuszających na tobie wszystko. Tylko jesteś taką osobą empatyczną, która trzyma się z boku, która najpierw obserwuje, która jest osobą o dobrym sercu, która jest osobą, która życzy wszystkim i wszystkiemu dobrze, która zwyczajnie kocha ludzi, tak? I która mierzy również tych ludzi swoją miarą, tak? Czyli Zakłada, że wszyscy też są dobrzy, tak? Wszyscy też mają dobre intencje, że wszyscy są uprzejmi, mili i życzą ci wszystkiego, co najlepsze, tak jak ty innym. Nawet jeśli z kimś się nie zgadzasz, no to mimo wszystko w sercu życzysz im szczęśliwego życia i tak dalej. I spełnienia. Niestety w świecie rzeczywistym tak to nie działa. I no nie możesz zakładać, że wszyscy są tacy jak ty i nie możesz wszystkich mierzyć swoją miarą, miarą swojej dobroci i swojej miłości. Tutaj takie piękne porównanie, kochani, do właśnie tej sytuacji od takiej osoby, którą bardzo cenię i oglądam, tak, i słucham, i czytam, i tak dalej, że w świecie na przykład zwierząt, tak, jeśli masz do czynienia z wężem, no to nie traktujesz tego węża tak, jakby to był potulny baranek, tak? Tylko przygotowujesz się specjalnie w kontakcie z tym wężem na węża. Czyli ubierasz długie buty, bierzesz sobie jakiś taki metal do łapania, do odgarniania tych węży i tak dalej. Tak? To jest twoja ochrona, wiedząc, że wąż to wąż i nie będzie się zachowywał tak jak baranek, czy króliczek, czy miły kotek, czy kochany, mertający, zawsze szczęśliwy piesek, tak? <clears throat> Tą samą analogię należy stosować do ludzi. I w kontekście, ile szans dawać takim osobom, to jest tylko jedno. Tylko jedną. Szansę na rozpoznanie. Tak? Możesz zakładać, że nowo poznana osoba jest ok i jest taka jak ty. Jednak jeśli dochodzi do ciebie jakiś sygnał, że jednak jest to wąż, to musisz się przygotować na węża. I ta szansa, którą dałeś na początku, już przepadła, bo jest ona tylko jedna.
Kiedy szansa przepada? No wtedy, kiedy ktoś rzuci jakąś durną uwagę w stosunku do twojej osoby, tak naprawdę cię nie znając. Durną, złośliwą. Kiedy rzuci jakiś pasywno-agresywny żarcik, tak? Że niby to było miłe, a niby ktoś pierdnął, nie? I coś ci tu nie pasuje. To jest też ten sygnał, że ta jedyna szansa została już zagrzebana. Że ktoś, kogo dobrze nie znasz, drze na ciebie mordę. To już szansa, haczyk została pogrzebana. Wystarczy tylko raz. Czy ktoś jest otwarcie niemiły? Nie znając ciebie, tak? Pracy szczególnie. Że ktoś mówi ci, choć cię nie zna, co masz robić, jak masz żyć, lub od razu, że coś zrobiłeś źle i to trzeba tak albo śmak. Jeśli ktoś, widząc ciebie rozpromienionego, szczęśliwego, gasi twoją radość jakąś pierdołą, to też już nie ma szansy. Jeśli ktoś cię oszuka, okradnie, obgada, no popchnie, tak, fizyczne jakieś takie kontakty niefajne, bo coś tam mu się uroiło w głowie. Jeśli wiesz, że to też to jest taki rodzaj ludzi, który jak cię widzi, to jest miły taki, żeby ci bez wazeliny w dupę wszedł, a po prostu tylko się odwróci, to mina z powrotem mu rzednie i obrabia ci dupę i jest niemiły, tak? No to też odhaczaj tą pierwszą szansę. Zawsze dawaj tylko jedną szansę. Jedną. I w następnym kontakcie przygotuj się na węża. Co to znaczy przygotować się na węża w postaci ludzkiej?
Nie uśmiechaj się. Odpowiadaj krótko i rzeczowo. Tak, nie. Odwracaj się napięcie i idź. Zajmij się sobą. Wybieraj siebie za każdym razem. Zero emocji. Nie wypuszczasz żadnych flar miłości różowych, żadnych tęczowych w stosunku do tej osoby. To jest wąż. Musisz ubrać wysokie buty i się przygotować, że lepiej nie będzie. Tylko jedna szansa. Pamiętaj. Wybierz siebie. Kochaj siebie. I naucz się rozpoznawać <clears throat> tych, którzy, jeśli nie dasz im tylko jednej tej szansy, tylko wiele, to mogą doprowadzić cię do osobistego i życiowego upadku w każdym zakresie twojej osoby i twojej istoty i znacznie zubożyć twoją energię i twoją siłę życiową. Kocham Was i buziaczki.